Meksykański dziennikarz zamordowany w Meksyku. Meksyk, znany dziennikarz, dziewiąty w tym roku, zginął z wyroku gangu. Wybitny publicysta opozycyjnego dziennika El Debate, pięćdziesiątdziewięcioletni Luis Enrique Ramirez, padł ofiarą mordu jako dziewiąty w tym roku meksykański dziennikarz, informują meksykańskie media. Przed dwoma dniami Ramirez został uprowadzony nocą ze swego domu przez uzbrojonych mężczyzn. Jego ciało odnaleziono w plastikowym worku przy drodze w stanie Sinaloa, zakomunikowała w piątek prokuratura. Działa tam jeden ze słynnych gangów narkotykowych. Ramirez, laureat czternastu nagród dziennikarskich i literackich, który prowadził również własny portal internetowy, z wiarygodnych źródeł, poświęcony walce z przestępczością, znany był także z krytyki nie dość energicznych, jego zdaniem, działań meksykańskiego sądownictwa i prokuratury wobec organizacji przestępczych. Od grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, czyli od początku prezydentury obecnego centrolewicowego szefa państwa, Andresa Manuela Lópeza Obradora, zanotowano tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć aktów agresji przeciwko meksykańskim mediom i dziennikarzom, w tym trzydzieści trzy zabójstwa oraz dwa uprowadzenia. To o osiemdziesiąt pięć procent więcej niż w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące osiemnastego za prezydentury Enrique Peñi Nieto. Międzyamerykańskie Stowarzyszenie Prasy, największa organizacja dziennikarska, która czuwa nad zachowaniem wolności mediów na kontynencie amerykańskim, ogłosiło w związku z zabójstwem alarm wobec bezprzykładnej przemocy wobec przedstawicieli mediów w regionie. Jak podkreślił w swym komunikacie Meksykański Komitet Obrony Dziennikarzy, Meksyk zajmuje pod względem liczby dziennikarzy, którzy stracili w tym roku życie przy wykonywaniu pracy, drugie miejsce po walczącej w obronie swej wolności Ukrainie.